Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota na miesiąc kwiecień 2022 dla Strzelca. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty na kwiecień. Energia ogólna w tym miesiącu. Koło fortuny. Miłe w tym miesiącu. Cesarzowa. Niemiłe w tym miesiącu. Dziesiątka monet. Co jest za nami? Czwórka kielichów. Sprawy zawodowe. Trójka kielichów. Sprawy uczuciowe. Siódemka buław. Zdrowie. Trójka pentakli. Rada. Czwórka pentakli. Energia ogólna. Koło fortuny. To jest zmienność, różnorodność, różnorodność emocji w tym miesiącu. Możemy czuć, że kręcimy się w koło. To, co na początku wydaje się nam niekorzystne, to na końcu okaże się korzystne. Korzystna będzie cała siła przekazu. Miłe w tym miesiącu Cesarzowa. To jest pomyślność uczuciowa i finansowa. Czeka nas dobry urodzaj. Panie mogą zajść w ciążę, a niektóre wyleczą się z chorób kobiecych. W tym miesiącu możemy być adorowane. Również możemy chcieć więcej zadbać o siebie. Niemiłe w tym miesiącu dziesiątka pentakli. Niemiłe mogą być sprawy związane z majątkiem, z dużymi pieniędzmi, z majątkiem rodzinnym, kredyt. Również mogą być kłopotliwe sytuacje w rodzinie. Również może być tutaj jakaś ryzykowna inwestycja. Co jest za nami? Czwórka kielichów. Za nami jest apatia, zniechęcenie, odrzucenie, nerwowość, zazdrość, brak pomocy. Niby wszystko mamy, a czegoś nam brakowało.
Sprawy zawodowe. Trójka kielichów. W tym miesiącu możemy coś szczęśliwie zakończyć. To może być projekt, plan. Również dostaniemy dobre perspektywy na przyszłość. Możemy dostać dofinansowanie, dotacje, alimenty. Również możemy mieć dobre pomysły, dobre koncepcje. To też są imprezy firmowe, towarzyskie. Sprawy uczuciowe, siódemka buław. W tym miesiącu możemy stawiać opór. Również możemy nie zajmować stanowiska albo krytykować czyjeś stanowisko. To też są nieporozumienia. To też jest wtrącanie się osób trzecich. Zdrowie, trójka pentakli. Zwróć uwagę na stany zapalne zębów, dziąseł czy zatok. Rada, czwórka denarów. Oszczędności, oszczędzanie. Cokolwiek to dla Ciebie znaczy. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot, dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.